Witajcie moi kochani. Tym razem przygotowałam dla Was przepyszne ciasto śmietankowe z krówką, orzeszkami oraz kokosem. Zachęcam Was do dawania łapek w górę oraz subskrypcji. Na początku oddzielamy białka od żółtek. Potrzebujemy sześć jajek. Białka ubijamy na sztywną pianę. Gdy już piana nam się ładnie ubiła, stopniowo dodajemy trzy czwarte szklanki cukru pudru. Następnie dodajemy po jednym żółtku i miksujemy na wolnych obrotach. Gdy już składniki nam się połączyły, będziemy dodawać mąki. Pół szklanki mąki kukurydzianej, pół szklanki mąki ziemniaczanej oraz łyżeczka proszku do pieczenia. Stopniowo sypiemy i mieszamy delikatnie.
Teraz? Teraz wiecie?
Miesiąc? Ale ja nie chcę.
Ciasto przekładamy do formy wyłożonej papierem do pieczenia o wymiarach trzydzieści pięć na dwadzieścia sześć centymetrów. Biszkopt pieczemy trzydzieści do trzydziestu pięciu minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Upieczony biszkopt kroimy na dwie równe części. Biszkopt jest przestudzony. Do misy miksera wlewamy litr śmietany trzydziestoprocentowej i ubijamy na sztywną masę. Gdy już śmietana nam się ubiła, dodajemy łyżkę cukru pudru i miksujemy do połączenia się składników. dwadzieścia gramów żelatyny rozpuszczamy w stu mililitrach gorącej wody. Dokładnie mieszamy i studzimy. Śmietanę łączymy z żelatyną.
Spód ciasta przekładamy na blaszkę. Ja wykładam papierem do pieczenia, aby później było lepiej wyjąć. I wlewam przygotowaną masę. Na patelnię dajemy łyżkę masła oraz łyżkę cukru pudru. Całość mieszamy, aż się nam ładnie rozpuści. Tu już wszystko nam się połączyło. Dodajemy dwieście gram orzechów niesolonych, prażonych oraz osiemdziesiąt gram wiórków kokosowych. Całość chwilę podprażamy. Cały czas mieszamy, aby nam się nie spaliło. Orzechy oraz wiórka mają się ładnie podprażyć na złoty kolor. Wierzch ciasta smarujemy masą krówkową.
Na wierzch wykładamy biszkopt wysmarowany krówką i całość posypujemy orzeszkami i kokosem. Ciasto delikatnie dociskamy. Tak przygotowane ciasto chowamy do lodówki na minimum dwie godziny.